Na początku było Słowo. W pierwszą niedzielę Nowego Roku, w okresie Świąt Bożego Narodzenia, Kościół kieruje do nas hymn na cześć Słowa. Słowa, które chociaż było na początku, to jednak przybrało ciało, stało się jednym z nas, aby nam przynieść zbawienie. I to Słowo jest kluczem do tajemnicy dialogu Boga z ludzkością. W dzisiejszych czasach imponują nam ludzie, u których na co dzień słowa zgadzają się z czynami. Nie lubimy, gdy słowa nie mają pokrycia. Nieufność budzą w nas słowa hasła. Kiedyś tęskniło się za słowem, tak jak na wiosnę tęskni się za powrotem ptaków wędrownych. Było już tak w historii ludzkości, że się tęskniło za słowem, tak jak się tęskni za człowiekiem. Słowo to był cały człowiek, jego dusza, jego życie. Spotkane ludzkie słowo to była ludzka radość ze spotkanego człowieka. Tak by było kiedyś w starożytności. Tak było na Forum Romanum, a później przez wiele wieków czekano na słowo pątnika, który wracał z Ziemi Świętej i prawił o cudach, jakie oglądał, o swojej modlitwie i przeżyciach. Słowo zawsze było wyglądane. Słowo było tak cenne jak chleb. Więcej nawet, bo chleb był sprawą codzienną, a słowo zawsze jak święte, wielkie jak duża uroczystość. Później słowo się zdewaluowało, z nadmiaru słów spadła jego wartość. Chleb jest najpiękniejszym pokarmem na świecie, gdy go brak, a woda najrozkoszniejszym napojem, gdy jej nie ma na pustyni. I słowo jest cenne, gdy jest głód słowa. Bóg pragnie, aby poprzez swoje słowo trafić do człowieka, do nas, aby poprzez swoje słowo do nas przemówić. Słowu zawdzięczamy pierwsze stworzenie. Wszystko przez nie się stało.
Kierując się mądrością i miłością, Bóg stworzył człowieka i przeznaczył go dla siebie. Człowiek przez Słowo został wezwany do nieustannego poznania Boga i świata. Ma być mądry. Od dwóch tysięcy lat mądrość Boża zastawia nam stół. Stół Eucharystii i stół Bożego Słowa. Przez te dwa stoły mamy dostęp do odwiecznej Bożej mądrości. W pierwszą niedzielę Nowego Roku rozważmy, drodzy bracia i siostry, jak ważną sprawą dla nas, chrześcijan, jest świętowanie niedzieli, Dnia Pańskiego. Historia niedzieli zaczyna się w najdonioślejszym fakcie, fakcie zmartwychwstania Chrystusa Pana trzeciego dnia po Jego śmierci. A więc według rachuby żydowskiej w pierwszym dniu tygodnia. W tym samym dniu zmartwychwstania Chrystusa On objawia się swoim uczniom, przebywa z nimi, daje się im poznać. Z tym niedzielnym obchodem na cześć zwycięskiego Chrystusa wiązali chrześcijanie od samego początku sprawowanie Eucharystii, którą nakazał im powtarzać Chrystus. To czyńcie na moją pamiątkę. W czasach apostolskich sprawowanie niedzieli jako Dnia Pańskiego było zwykłą konsekwencją zrozumienia, czym jest Pascha Chrystusa. Podczas swych wypraw misyjnych święty Paweł przybliża nam istotne treści niedzielnego spotkania, zebranie się razem w, ty, w tym dniu na łamanie chleba. A tradycja w jednym z najstarszych dokumentów Didache zapisała takie słowa: łamcie się chlebem i składajcie dziękczynienie. Kościół więc bezbłędnie wyczuł ten istotny element świętości w dziele zbawienia człowieka. Chcąc go niejako udostępnić, odnawia go co tydzień w niedzielę i zaprasza wszystkich wiernych do udziału i pełnego korzystania z owoców zbawienia. Mówi się o starożytnych chrześcijanach, że żyli na tym świecie, ale nie byli z tego świata. Człowiek jako stworzenie Boga żyje w czasie, ale jest ze swej istoty przeznaczony do wieczności.
Człowiek musi sobie uświadomić, że czas jest własnością Boga. Jam jest alfa i omega, początek i koniec, mówi Bóg o sobie w objawieniu świętego Jana. I na tle tej prawdy o prawie panowania Boga nad czasem jawi się nam trzecie przykazanie boskie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Ludzie w naszych czasach tak dalece stracili ostre widzenie prawdy o tym, że czas jest własnością Boga, że nawet zdają się być zaskoczeni, iż ktoś poza ich wiedzą i wolą rozporządzał ich czasem. Traktują to niemal jako zamach na ich wolność. Uknuli sobie powiedzenie, które doskonale ilustruje pogląd na czas i życie. Czas to pieniądz. Laicka mądrość zawarta w tym powiedzeniu przewartościowuje czas na pewną ilość dóbr, które można w nim wypracować, zarobić czy wytworzyć, a w dalszym etapie na maksymalną ilość przyjemności. Praca na działkach latem, grzyby jesienią, turystyka i wycieczki i wszystko inne, co tylko z tych dóbr można wydobyć. Na czas dla Boga, na mszę świętą niedzielną szkoda czasu. Nie ma czasu. Chrześcijaństwo opowiada, że czas jest własnością Boga, daną człowiekowi jako dar. I celem niedzieli jest oddanie zewnętrznej i publicznej czci Bogu. I taka generalna idea Dnia Pańskiego kształtowała się na przestrzeni Starego i Nowego Testamentu. Bo na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I to Słowo staje się ciałem na ołtarzu podczas każdej mszy świętej, gdy kapłan wypowiada słowa Jezusa Chrystusa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Świętowanie niedzieli ma pomóc człowiekowi do właściwego ukierunkowania się na cel ostateczny. W naturze człowieka kryje się poczucie własnego sakrum, jakiejś bliskości i pokrewieństwa z Bogiem. Świętowanie niedzieli daje człowiekowi możliwość odświeżenia, odnowy, odszukania zagrzebanego sakrum ludzkiego Przez zbliżenie się do Boga. Stąd też niedziela ze swoją ciągle odnawiającą się ideą zbawienia człowieka stała się centrum życia Kościoła. Ona też utrzymuje, buduje, odnawia więź wspólnoty. Na mszy świętej pojedynczy człowiek ubogaca własny kontakt osobowy z Bogiem i więź wewnętrzną z Nim. Wszelkie zaniedbanie świętowania niedzieli osłabia tę więź, oddala i jest bardzo często powodem utraty wiary. Przez pełne świętowanie niedzieli wszystkich członków rodziny wzmacnia się komunia, wspólnota osób. Tworzy się tak zwany mały domowy kościół, w którym wartości wiary i moralności stawiane są wyżej niż wartości doczesne. A dalej, w niedzielę odnawia się również więź parafialna. Ten rozproszony dzisiejszy Kościół w diasporze laickiego świata przez świętowanie niedzieli jednoczy się. Ta jednostkowa wiara składa się na potężną całość i brzmi jak hymn zwycięstwa. Tak się to nieraz czuje w przepełnionych kościołach naszej ojczyzny, a po ich liczbie zwykle ocenia się żywotność wiary danej społeczności i siłę Kościoła. Do tego Kościoła dołączają swój głos nasi drodzy, kochani chorzy, którzy słuchają mszy świętej przez radio, i ci wszyscy, którzy mogą być w kościołach lub nie mogą być z ważnych powodów. Trzeba sobie jednak stworzyć dobre warunki do bycia z nami razem w czasie mszy świętej. Może tak jak wielu chorych ma swoje ołtarze skromne, zapalone świece, która mówi, że tu się zjawia obecność Boga w Słowie, które mnie nawiedza. Domownicy, którzy najczęściej już byli na mszy świętej lub się na nią wybierają do kościołów, niech ustawią chorym, ułatwią chorym ten kontakt z Bogiem przez ciszę i powagę dla Słowa, które dociera, moi kochani, do was w tej chwili. Niech to będzie Słowo jako brzęk Samego Boga. Niech to będzie słowo jako obecność samego Boga. Ile będzie szacunku dla tego słowa, tyle będzie w Tobie Boga. Są różne zagrożenia dla świętowania niedzieli, zarówno te zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Jest w naszym świecie, w którym żyjemy, jakieś przewartościowanie materii nad sprawą ducha. Dzieckiem tego przewartościowania jest kult materii, który się wyraża w nadmiernym gromadzeniu wytworów techniki i ich konsumpcji. Stąd zrodziła się tendencja do pomna- pomnażania czasu pracy, przenoszenia jej na niedzielę, bo praca w niedzielę jest wysoko opłacana, bo jest czas na wykonanie pracy zleconej, bo maszyny rolnicze zostały przydzielone i trzeba je wykorzystać na pranie, sprzątanie i następuje desakralizacja niedzieli. I to jest wielkie zagrożenie. Innym zagrożeniem jest rozbicie więzów rodzinnych, wspólnotowych, bowiem praca odbywa się poza domem, z dojazdami tam i z powrotem, a dom staje się hotelem. Spotykamy się dopiero wieczorem. Żywimy się w różnych stołówkach, w przedszkolach, w szkole, w biurze. U, urywa się kontakt ze środowiskiem rodzinnym. Człowiek staje się takim bezimiennym, zagubionym, ale też i swobodniejszym. W niedzielę odpoczywa. Niedziela ma regenerować duchowe siły. Nie ma być tylko czasem wolnym od pracy, ale ma być czasem spędzonym w gronie rodzinnym. Nie może jednak zalecać człowiekowi ten współczesny świat niedzieli handlowej, kiermaszów, jarmarków, giełd i wycieczek. Jakże to inny obraz Sienkiewiczowej rodziny Połanieckich, gdzie stary Pławe, Pławecki powie: wszystkie filozofie i systemy licho bierze jeden po drugim, a msza po staremu się odprawia.
Zagrożenia wewnętrzne są o wiele bardziej niebezpieczne, ponieważ przenoszą się z człowieka na człowieka, szczególnie w rodzinie, gdy dotykają rodziców, dzieci. Nieświętowanie niedzieli prowadzi do zanikania wiary i zerwania z Bogiem. Często to zerwanie z Bogiem ma podłoże powikłań moralnych, uzależnień, nałogów, utajonych zbrodni lub rozbitych małżeństw. Drodzy chorzy, święty Jan Paweł drugi w liście o tajemnicy i kulcie Eucharystii mówi: zawsze musimy czuwać, ażeby to wielkie spotkanie z Chrystusem hostią nie stało się dla nas zwyczajne, ale nie było, de, nie, nie było dramatu, że Słowo przyszło do swoich, a swoi go nie przyjęli. Bo bywa, że swoi w kościele zachwycają się szopką, rozczulają się kolendami, bawią choinką, a On przychodzi nierozpoznany. Ale od czasu przyjścia Chrystusa nie będzie większego zbliżenia Boga do człowieka, jak poprzez Eucharystię. I nie będzie większego objawienia słów Bożych, jak poprzez odczytane Słowo, w którym Chrystus przychodzi do swoich. Niechaj więc ta Eucharystia, w której uczestniczymy, i Słowo, które słuchamy, staną się dla nas na największym skarbem. Skarbem, który da nam pełnię życia. Życia w duchu prawdy i miłości. I niech się tak stanie, kochani moi. Amen.